Się bawi.
<laughs>
dwadzieścia złotych z AliExpress i chłopie szpanuje pilotkiem.
Chłopiec dwadzieścia złotych, kurwa. To ty se takiego leda tam na chuju zamontuj.
<laughs> Maciek, załóż y, kolor zielony.
I'll slap your knee on me, on me. I don't want the place, but the on me. Gotta let the beat.
Kurwo jebana, popraw ten kołnierz, bo wyglądasz, jakbyś w kombinezonie siedział i na Marsa leciał psie jebany pięć złotych.
<laughs> No, to było fajne. Ale słuchaj mnie, kurwo, ta koszulka ma piętnaście lat, jak nie więcej. Ta koszulka ma piętnaście lat, ten kołnierz się już rozpierdolił, ale ona jest totalnie legendarna i to jest szczęśliwy, szczęśliwy.
A coś, ty. Oh yeah, Klaudia, pokaż kurwa cyceć. No patrz kurwa, specjalnie do Klaudii, kurwa, zajebiście Klaudia przyszła, jakaś streamerka.
Ja Ja pierdolę.
Dobra, kurwa, elegancko.
Co się... Ale co się z nim dzieje?
Chodź kurwa. Chodź. Chodź Klaudia. Chodź kurwa cię. A kurwa, Klaudia cię. Pacnę.
Ja pierdolę, na jakim on D C jest?
Mam Klaudię, kurwa.
Na jakim on D C jest?
Co jest, kurwa? Co jest, kurwa? Ja pierdolę, myślałem, że go zabiłem. Kur... Kurwa, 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 zestresowałem się. Masz szczęście, że masz fisz, fisze miałeś, ty śmieciu. A w tego... O kurwo jebana! Chory typie!
Co?
Oni już są na sajdzie, ty. Dwóch. Jeden blisko.
Nie, ja pierdolę, D N G Poland, to on chyba widać, że piętnaście lat w tego C S a grał.
Sklipujcie to, poproszę, sklipujcie to.
Po streamie Patec C jeden na jeden, ale że po swoim, po moim.
Może na streamie właśnie robi, nie? O to
Patec chce z tobą rozegrać turniej rzucania mini Mike'iem do tarczy z koksu.
<laughs> Dzięki.
Siema, dołącz, D M G.
Czekaj, czekaj.
O, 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 Glock czerwony, kurwa!
No i co?
Gówno.
Gówno.
<laughs> Ty, ale timing, co jest? Ja pierdolę.
Dobra, idę sobie tylko włosy tą gumą postawić. Ty, a stawialiście kiedyś włosy na spermę? Bo to ma taką konsystencję, że może by, że to może by przeszło na spermę. Patecki na przykład na jajo postawił sobie w odcinku z mikserem. Czy rodzice mnie oglądają? Yy, raczej nie, ale...
Wiedzą, co robię i... Mama tylko mówi: Maciek, troszeczkę mniej byś mógł przeklinać i by było super. Ale jak ja mam kurwa nie przeklinać, jak ta gra mnie tak wkurwia. Także no to tylko tyle, nie? <laughs>
dwadzieścia złotych z AliExpress i chłopie szpanuje pilotkiem.
Chłopiec dwadzieścia złotych kurwa. To ty se takiego leda tam na chuju zamontuj.
<laughs> Maciek, załącz y, kolor zielony.
Nie ma zielonego.
Jak to nie ma zielonego?
Niezłe R G B.
Przysięgam ci, że nie ma zielonego.
<laughs> Ja pierdolę, z AliExpress go jeszcze oszukali.
Zielone w D L C było.
Dobra, D M ku jakieś kurwa ledy ma na szafce tam obskurne powieszone, co tam rażą widzów po oczach i coś pierdoli, nie? Chłopie, to nawet AliExpress nie jest.
nie, no, Lepiej, lepiej mieli różową kamerkę.
To jest tasiemiec z dupy chyba, kurwa, z przyszytymi pomponikami od swetra. Kurwo jebana.
Kurwa, rozjebałem stół. Ja pierdolę. Dobra, kurwa, czekajcie, bo dymy będą.
Zaraz stary wleci i ci dojebie.
Bardzo dobrze, no. Ty, ale, ale dlaczego ty się tego odwaliłeś w ogóle? Ja wiem, że ja jestem w sukience, w koszuli, co nie?
Bo dzisiaj...
W koszulowej sukience.
Oka cipę.
ale, Ja pierdolę, Ali!
Ale... Kurwa, przepraszam.
Weź!
Głównym złomiarzem, złomiarzem, nosaczem, diabłem, kałem, kurwo.
O to! O to! Widziałeś to?
Barabaszem, gnojarzem, garabaszem, głównym...
Ty to widziałeś? Strzały były prosto w niego?
Klipujcie to, widzowie, klipujcie to, wykrzyknik D M G.
Dziękuję.
Nie widzą cię. Jak na jakimś zombie modzie.
O nie! Tylko jeszcze nie ja.
Nie no kurwa mać, no.
Klasa.
To! O kurwa! Ała!
Ty słyszysz, jak ten rok po cichu gada?
A, zastrzelili.
Masz zakaz gadania w domu.
Kurwa, nawet zamknąć się, nic do mnie nie mówić jak coś. Ja też jestem najarany, o Jezus, no.
Your knee. I don't know place, but the on me. Got a lot of got a places to be. Fishy, fishy, me. I got a place in a to be.